Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z książką Kester Grant "Dziedziniec cudów". Jest to opowieść o alternatywnej historii Paryża. E, zamiast e, po upadku, po zakończeniu rewolucji francuskiej, e, zamiast tych rządów, które nastały Napoleona, mamy tutaj e, historię alternatywną, czyli po, ta rewolucja upada. Miasto i w ogóle państwo dzielone jest między różnorodne wpływy. Tutaj w mieście mamy wpływy gildii różnorodnych przestępczych i rodziny królewskiej. Każdy chce jak najwięcej zawalczyć, zawłaszczyć dla siebie. No i te gildie mają też różnorodnych lordów, e, mających mniejsze lub większe wpływy w zależności od siły przebicia. E, Siostra bohaterki zostaje przez ojca sprzedana e, gildii cieleśników, e, czyli gildii zajmujących się prostytucją. I tam, wiadomo, dziewczyna będzie skazana na prostytucję, wykorzystanie, gwałty, na naszpikowanie ją opium. A Nina będzie starała się zrobić wszystko, żeby wydobyć siostrę. Czy jej się to uda i jak do tego e, dojdzie, musicie się przekonać sami, czytając książkę. E, Nina jest postacią, która nie ma jakiegoś szczególnego planu, jest naprawdę zwinna, sprytna i inteligentna, e, ale buduje plan na zasadzie poszczególnych wydarzeń, idzie po prostu na żywioł i e, poddaje się różnorodnym e, okolicznościom. I to myślę, że jest dobre w jej przypadku, ponieważ ona pokazuje, że samym nastawieniem, ty, że będziemy dążyć do zniszczenia zła, jesteśmy w stanie tego dokonać. Świetnie napisana książka, polecam i do zobaczenia.